Halo, halo, witam serdecznie w znakomitym odcinku z Gears pięć. Nie wiem, czy wiecie, właśnie przez weekend było takie darmowe demo realizujące tylko i wyłącznie mod multiplayer. Niestety nie mogłem nagrać tego wcześniej, mimo iż było to od piątku. Miałem taki właśnie krótki wyjazd, no ale cóż, nagrałem taki nieco opóźniony odcinek, no i mam nadzieję, że wam się to wszystko spodoba. Jeżeli chodzi o same osiągi, jak gra prezentuje się pod kątem wydajnościowym, no to w tle macie moje osobiste F P S-y, no i mój sprzęt komputerowy. Mam nadzieję, że będzie to dla was w miarę przydatne. Dobra, a więc bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do samej rozgrywki. Zapraszam. E, a więc co by tutaj zrobić? Obóz, obóz szkoleniowy już grałem, benchmark grałem, no to gramy w kontrę tak zwaną. Pobieranie aktualizacji, szybka gra oraz rankingowa. Nie, nigdy nie grałem akurat w żadne Gearsy, więc raczej zagram sobie tutaj w szybką grę. Ale to i tak będzie tutaj multiplayer typowy, tak? To jest właśnie głów-, główna bohaterka całej serii, to jest jej jakiś przyjaciel, który będzie w kampanii. A tej trój-, e, tego, tego starego jeszcze znam, Markusa. To chyba był główny bohater w tych pierwszych częściach. A tych dwóch w ogóle nie kojarzę. J D, J D oraz Faz. A tutaj już jakieś potwory, jo, roju. Myśliwy podmiot. Pomiot raczej, nie wiem. Okej. Czyli gramy typowego deathmatcha z tego, co tutaj rozumiem. To interesujące. Nie mam pojęcia, czyli to jest teamowy deathmatch, gra się do pięćdziesięciu fragów, z tego co rozumiem. I w sumie tak to się prezentuje. Nie wiem, to jest moje pr-, pierwsze spotkanie z Gearsami, więc nie wiem, co z tego wyjdzie. To już mamy przeciwników, a to są boty, czy to są prawdziwi gracze? No i tutaj grają tak trochę średnio, z tego co widzę. Nie, to jest już na pewno przeciwnik. Dobra, pociśnięty, pie-, pięknie. To są prawdziwi gracze, nie wiem, może pierwszy raz grają. Też. A tamci nie wyglądają na graczy akurat, tak na niebiesko są zaznaczeni, może to jakieś boty są akurat. Takie pojedyncze, nie wiem. Nie wiem, jak się w tą grę gra. Tu jest kolejny gracz, czy co? Dobra, kolejnego pocisnąłem. Nie wiem, czy to kurde ludzie zupełnie nie ogarniają w tą grę, czy jestem taki dobry? Pierwsze levele jakieś, więc tak to wygląda. Dobra, pięknie, ciśniemy wszystkich. Tu jest jeszcze jakiś koleś, dobra, schowajmy się. Jeszcze może tak bez y, celowania. To jest bardziej bezpiecznie z tego co rozumiem. Dobra, pomóżmy może temu zaraz. A, tutaj już jakiś pomaga, okej, chyba lepiej ogarniamy. Tak prawdę mówiąc. Gdzie są przeciwnicy? Tutaj jest jeden. A tutaj był jeszcze jeden koleś, dobra, może tego zaraz zabijemy. Piękny headshot tutaj sprzedaje. No i co?
Sam nie wiem. Come on. Mi tutaj jakoś dobrze idzie, to jest w ogóle niespodziewane, nie spodziewałem się tego. O kurde, jednak ktoś tutaj podszedł, okej. Da się jakoś tutaj uleczyć? Nie wiem o tym nic akurat. No i co teraz, panowie? Z tamtej strony też ktoś jest, trzeba będzie uważać zaraz. Kurde, dobra, zabiłem jednego, okej. Z tej strony mamy wszystkich. Kurde, jak ja wszystkich zabijam, o co w ogóle chodzi? Panowie, jak wygracie? Kurde, bez ammo jestem, potrzebuję innej broni. Dobra, z E. Wbijamy i tutaj był koleś, ale chyba już zginął. Albo nie, tutaj jeszcze jest. O, jak mi wyskoczył, ale żal, okej. Dobra, więc jednak ktoś tutaj zabija. No dobra, niech wam będzie. Ja chyba jestem pierwszy, nawet nie wiem jak to sprawdzić. Na tabulacji mam... A, okej, chyba jestem pierwszy. Proszę bardzo, sześć likwidacji. Czy to jest talent? Może powinienem zostać prosem. Podobno w tej grze ma być jakiś e-sport. Chociaż nie wiem jak to się będzie prezentowało. Na pewno nie będą tacy gracze jak tutaj. Kurde, że tutaj stoję, niestety. Kurde, porobili mnie! Czemu oni są tacy dobrzy nagle? Nie, to wszyscy pierwszy raz pewnie w to grają i nie ogarniają zupełnie. Dobra, chyba porobiłem kolesia, tak? Mam jeszcze jakieś granaty? Dobra, rzuciłem tutaj na blisko komuś. A tu jest jeszcze jeden. Dobra, zaraz go zastrzelimy. Pięknie. Tutaj jest kolejny. Dobra, mordujemy wszystkich i tyle. No, jeszcze ten się w ogóle nie spodziewa. Tutaj mamy granaty? Nie mamy już. Dobra, niszczymy wszystkich, proszę bardzo. To już jest y, z naszej drużyny. No, z tamtej strony jakoś podchodzili, ale już nikogo nie widzę. No, tutaj jest jeden. Przeskoczymy tędy. Niestety nie mam żadnych granatów. Kurde. Nie mogę mu strzelić w heada, ale głupio. Widziałem kolesia już. Hmm. A tam jest jeden koleś. Chwilę, chwilę. Nawet dwójka. Kurde, dosyć ciężko, zaraz mnie chyba porobią. No, panowie, czekam na atak. Z tej strony nie da rady, niestety. Kurde, ale widzę kolesia, nie? Ale dziwne. Dobra, uciekam stąd, dosyć tego. Tamten podchodzi, okej. Kurde, <laughs> jak on... A on ma za strzelby, kurde. Czy ja mogę zmienić jakoś swoją... Zmień postać, czy coś w tym stylu? Ulepszenia broni. Ulepsz bronię za czaszki zgromadzone w trakcie gry. Tylko nie wiem jak to, kurde, koleś co tutaj próbujesz w ogóle na samym respie zrobić. Nie mam pojęcia, możemy go jeszcze zamordować chyba z F, tak. Dobra. Kurde, ale nie ogarniam niestety tej, tego tytułu jeszcze. No jeszcze tutaj do mnie próbują strzelić do respa najlepiej.
Trochę jestem low. Czy to jest jakaś regeneracja? Nawet nie wiem w sumie dokładnie. Ale tutaj... O, i kolejny, no i tyle. Kurde, ja chcę zmienić tą broń, to by było bardzo fajne. Wyświetl, przytrzymaj wybór postaci, wycisz. Y? A, i miażdżyciel, dobra. W takim razie teraz z shotguna gram. Dobra, to sobie na sam koniec jeszcze tutaj pociśniemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No witam kolesi. No, okej, trochę nie wyszło. Naprawdę? Myślę, że tutaj totalnie zmiażdżę, dobra. Kurde, zaraz się gra skończy, a my totalnie przegrywamy. Dobra, biorę w takim razie miażdżyciela i wszystkich robię teraz. Patrzcie na to, co się stanie. Kurde, jeszcze jeden kill. E, słabo. No i tyle. E, żal, za późno zauważyłem, że można tutaj zmieniać te bronie za pomocą Y, ale ich tak chyba tutaj pocisnąłem ich najwięcej. piętnaście na siedem, w sumie nie ma tragedii, można powiedzieć. Miałem drugi najlepszy wynik. Po jakimś kolesiu z dziewiętnastym poziomem, ja cały czas na pierwszym gram. Chyba nie ma tragedii. Okej, to nie ma znaczenia, kogo tutaj weźmiemy i chyba z tego co widzę mamy już nową mapę, więc przynajmniej to. To interesujące. Teraz mamy tego kolesia w teamie, co tam rozwalał wszystkich. O, mamy nawet najlepszy ping, proszę bardzo, to dlatego tak wygrywałem.
You will be rearmed appropriately.
Jezu, co się stało z napisami tutaj na dole?
Do not
A może to jest język tych kolesi, <laughs> tych potworów. Wow, to ciekawa mapa. Okej. Nie spodziewałem się, że będzie to tak wyglądało. Bardzo fajne zaskoczenie, bardzo przyjemne. Wydaje mi się, że z tamtej strony będą już tutaj kolesie, więc trzeba się mieć na baczności. Nie ma tak łatwo koleś tutaj niestety. Z tej strony tutaj mamy na dole kogoś. He, jak sobie tutaj poradzić? Boję się właśnie z tej strony, że mnie zajdzie. O, wyeliminowano pięknie. Tutaj kogoś mamy? Tak średnio widzę, na daleko tylko. Tutaj przynajmniej jedna osoba kampi z wrogów. Tutaj mnie próbuje zraszować koleś. Co tutaj próbujesz? Nawet dwójkę tutaj mamy. Dobra, jeden pociśnięty. Jeszcze, kurde, co oni? Pomogli sobie, kurde, <laughs> jaki żal, no nie. Mamy granaty cały czas? Mogę mu tutaj rzucić? To trochę słabe było. Nie, ładnie mu tutaj chyba pocisnąłem. No, coraz lepsi są tutaj przeciwnicy, trzeba przyznać. Dobra, uciekamy może z tej strony teraz zobaczę. To jakiś koleś próbuje coś zrobić.
No witam kolesia. Dobra, pociśnięty jeden. O, dwóch wyeliminowałem. Jakim sposobem? Jednego to nawet nie widziałem zupełnie. A ty koleś co próbujesz? Nie wiem. O, mogę sobie coś kupić, jakieś ulepszenie do broni na Y. Dobra, ciśniemy wszystkich, proszę bardzo, tak się gra. No witam państwa. Kto chce tutaj zagrać? Mam jeszcze granaty? Nie mam niestety. Z tej strony nikogo nie ma już. Kurde, kolesie, wy tutaj żyjecie. Gdyby tam ktoś granat mógł rzucić, ale teraz się zaraz podniosą. No i nic tutaj nie zrobię, trzeba uciekać. Może ich jakoś zraszujemy, nie wiem. Dobra, tutaj ucieczka. Kurde, schowaj się, koleś. A kogoś zabiłem? Tak, tak jest, dobra. Tam na daleko ktoś jeszcze celuje. Zaraz mi się chyba życie skończy, ale trochę tutaj mordujemy, muszę przyznać. Kurde, no. Dobra, no i niestety mnie dobili, ale dobra, nie ma tragedii. cztery do dwóch? A nie, sześć do... sześć do zera? sześć do dwóch, przepraszam, okej. Okay. Patrzyłem na złego kolesia. No, z tej strony tutaj próbują raszować. Mamy tutaj granat, może coś z tego wyjdzie. Zamroziłem chyba kogoś, nie wiem. Kurde, nie mam pojęcia, co się tutaj odstawia. No nie, i mi... Dobra, słabo to wychodzi, no niestety. Nie jestem taki dobry. Ej, zaraz, mogę przecież sobie broń teraz lepszą kupić. Y. To jest głupie losowa broń, za sześć. O, to będzie najlepsze. To jest jakiś shotgun, okej, na to czekałem w sumie. Dobra, pociśnięty. Ładnie. Poczekajmy chwilę. No i wbijamy. A nie, tutaj jest kolejny, jakoś na flance. Dobra, uciekam stąd. A nie, to jest mój, to już do swojego strzelam najlepiej. Jeszcze mam cztery strzały. Kurde! Nie, nie mogę jednak strzelać, ale głupio. <laughs> Ale mogę jeszcze dobić z F najlepiej. Dobra, ej, czy mnie podniosą? Tak jest, dobra. Dobra, biorę tutaj amunicję, pięknie. E, dobra, więc tutaj sobie tak postrzelamy, okej. No to koleś, co tutaj próbujesz na flance? Kurde, zaraz mnie pocisnął, niestety. Co on taki mocny? Nie, chyba go pocisnąłem już. No i tam jeszcze żyją, ale zaraz mnie mogą tutaj pocisnąć. Trochę słabo to wygląda, prawdę mówiąc. Chyba go podzabiłem, tak? Dobra, okej. Jakoś jeszcze dajemy radę. Jak jeszcze żyję? O nie, granaty. Mogę tutaj sflankować? Chyba nie da rady.
Dobra, zobaczmy z tej strony. Tutaj jakąś flankę może zrobię, może coś z tego wyjdzie. Ja chyba już tam widzieli mnie. Dobra, pięknie. O, mogę sobie coś jeszcze kupić zaraz. Pod Y mogę teraz kupić? O, proszę bardzo, można nawet w trakcie gry, rozumiem. To jest chyba, to jest minigun, okej. Z miniguna jeszcze nie grałem. Zawsze spoko. Ciekawe, jak to będzie cisnęło. Kurde, co mi się stało? Gra mi się wyłączyła. O mój Boże, ale durnota. Dobra, mam nadzieję, że się nie przegry... przerwało nagrywanie jakieś. Dobra. Gdzie są wrogowie teraz? Jakoś z tamtej strony tutaj słyszę. Kurde, no nie mogę tutaj przejść niestety. Dobra, trzymaj z miniguna, to jest chyba lepsza broń. Tutaj mogę kogoś podnieść? Nie, to już są same trupy. Dobra, nie ma tragedii, już chyba nie mogę przeładować, bo to jest jeden mag- magazynek. Mogę tam kolesia? Kurde, no i mnie zabił, niestety. No, przesadziłem, nie wiem, koleś się wychylał, ale nie dało rady tutaj nic zrobić. Dobra, Y znowu kupuję, jeżeli da radę. Kurde, ten jeszcze przeżył, tam jest jeden lołek, to bez wątpienia. Tutaj jeszcze ten snajper durny. Dobra, jeden pociśnięty, pięknie. Do tego snajpera może tutaj da radę. Sobie nic z tego nie robi zupełnie. Dobra, postarajmy się tutaj granatem rzucić, może da radę. Chyba ładnie tutaj wrzuciłem. Zamroziłem kolesia, ale nic to nie dało. Może z tej strony da radę przeskoczyć, nie da rady niestety. No, zastrzelony pięknie. Dobra, ciśniemy. Come on. Skracamy dystans, z tej strony jeszcze tutaj idą. Dobra, pociśnięty pięknie. Kurde, co jest? Nie mogę strzelać. A, musiałem przeładować. Dobra, ładnie. Kurde, no to już za dużo, nie? To jeszcze dwójka była. Jeszcze trzy fragi i wygraliśmy, więc może da radę. Come on. Kupię sobie jeszcze jakąś broń na koniec. Halo, halo, za szóstkę, dobra. Co teraz dostaję? Tu mam jakiegoś snajpera jeszcze. Kurde, jak on celuje. Ale close gierka strasznie. Dobra, spróbujemy tutaj granatem rzucić. Nie wiem, czy to dorzucę nawet. Chyba da radę. Nie, to jest zły granat. Zły granat. O, rozsadziłem jednego, dobra. Come on. Tu jest jeszcze ten snajper kampiący, to mi przeszkadza. On tutaj coś próbuje. Dobra. Jeszcze jeden frag, come on.
Ile ty masz życia, panie? Mam jeszcze jakieś granaty? Chyba nie mam. No już tutaj wiedzą, że to już końcówka. Pociśnięty i to jest tyle. Wygrana! Czysto na pierwszym miejscu. Nie wiem, chyba dużo nawet zabijałem, więc nie ma tragedii. Okej. No niestety, ktoś miał osiemnaście eliminacji, ale chyba miałem więcej, nie wiem. Może coś innego tam zyskiwali, nawet nie wiem w sumie co. No miałem dwadzieścia trzy fragi, miałem najwięcej, ale byłem drugi, nie wiadomo czemu. Obalono. Jeszcze nie, nie mam pojęcia, może jakieś ocucenia, jeszcze nie, nie wiem. No w sumie zabijam, no. Całkiem spoko gierka, ale raczej nie będę już tutaj więcej w to grał. A znaczy, pewnie zrobię z tego serię z tej wersji single player, ona będzie dopiero jakoś tam w sierpniu albo we wrześniu, z tego co pamiętam, więc może wtedy coś z tego nagram. Tam chyba jeszcze można grać w to koopa, do całą kampanię. I ta gra, z tego co pamiętam, będzie darmowa w Xbox Game Passie. Ja akurat to mam, więc zapewne będę robił z tego serię, ale to dopiero, dopiero za, jakoś za miesiąc. Dobra, a więc jeżeli chodzi o dzisiaj, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam, no i do jutra.